Witajcie, Przemek Marczyński, Mój Mac kropka p l. Dzisiaj gorące, świeże i jak najbardziej wyczekiwane wrażenia na temat nowego iPada Pro. W ręku trzymam model jedenastocalowy w wersji Wi-Fi. Sprawdzimy zaraz, co znajduje się w środku, jakie są zmiany odnośnie poprzedniej edycji komputera, a przepraszam, tabletu. Aczkolwiek właśnie, czy ten sprzęt, to pytanie zadaję sobie najczęściej, czy ten sprzęt iPad Pro będzie w stanie zastąpić nam komputer. I o tym też chwilę w tym materiale wideo. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Sprzęt przychodzi w białym opakowaniu. To jest tak wyznacznik tego, co nam serwuje tutaj Apple. Ten design, który no, jest minimalistyczny, a który tak bardzo lubimy. Dobra, spróbujmy wyjąć ten sprzęcik. Jak zawsze skrupulatnie i przyjemnie to wszystko jest tutaj poukładane. Mm, największa nowość w tym całym przedsięwzięciu, czyli nowy układ kamer oraz, y, czytnik LiDAR, który pozwala nam określić odległość w całej przestrzeni wirtualnej rzeczywistości. Przyciski, małe ramki w nowym iPadzie to już jest dokładnie to samo, co widzieliśmy w zeszłym roku. Głośniki oraz port U S B C oraz to, co, na co ja szczególnie czekam, czyli uchwyt, y, port komunikacji z nową klawiaturą, która pojawi się w maju i będzie miała obsługę Touch Bara. W środku znajduje się również kabel U S B C U S B C oraz ładowarka osiemnaście watów. I standardowo krótki przewodnik o tym, jak obsługiwać iPada. Ten przewodnik jest bardzo krótki. Szukam naszej wersji, żeby się wami, z Wami podzielić. Przypuszczam, że jest. O, mamy tutaj informację. Ten przewodnik jest naprawdę bardzo krótki, ale jak wiemy, sprzęt ten jest tak prosty w użyciu, że nie trzeba nic więcej.
W całej konstrukcji tego urządzenia jest on bardzo, bardzo cienki. Ta kamera wychodzi poza obszar obudowy i już wiemy, że na pewno będzie trzeba zaopatrzyć się w odpowiednie etui, tak jak przy iPhone'ach. Kolejne złącze dość mocno się tutaj palcuje. Zobaczcie, że po wyjęciu go z pudełka natychmiast widać na nim ślady. I kamera obsługująca Face I D. I zrobimy pierwsze uruchomienie tego sprzętu. Przycisk na górze i jedziemy ze światem. Tak jest, tak jest, tak jest. Bardzo przyjemna jest ta konstrukcja iPada. To bardzo wyróżnia ten sprzęt na tle innych urządzeń. Do góry. Wybieramy sobie język polski. Fajnie, że sprzęt przychodzi od razu z naładowanym tabletem w stu procentach. jedenaście cali to nie jest potężny ekran, aczkolwiek bardzo sobie ceniłem MacBooka o rozmiarze podobnym. Spróbujemy szybko skonfigurować Face I D. OK. Ok, jest to mega proste. Witamy w iPadzie. Sprzęt chodzi szybko i to jest jego największy atut. Może nie największy, ale bardzo, bardzo cenny. Aczkolwiek drugim, kolejnym atutem, o którym mam nadzieję przekonam się już niebawem, jest możliwość obsługi gładzika i myszki. Spróbujemy na szybko dosłownie podpiąć trackballa od Logitecha. Oczywiście tutaj wpinamy go do portu U S B C końcóweczką, którą mamy. Zobaczymy, co się będzie działo. O, zobaczcie. Błyskawiczne wpięcie tego mm, trackballa już daje nam możliwość bezproblemowej obsługi gładzika. Widzicie? To jest, kurczę, niesamowita rzecz. Ja na tą funkcjonalność bardzo, bardzo długo czekałem. No, ciekaw jestem, jak to będzie się sprawować w tych wszystkich funkcjach, o których mam nadzieję niebawem będzie można już więcej coś powiedzieć.
Także sama konfiguracja, jak widzicie, jest bardzo prosta. Wystarczyło wpiąć odbiornik do portu U S B C i ten sprzęt natychmiast, natychmiast działa i no, naprawdę wygląda to fajnie. Ten w ogóle kursor mi się podoba. Mały, okrągły punkt, ale mimo wszystko jest bardzo wyraźnie widoczny. Zobaczmy, a tutaj co się dzieje? Pages. Mamy Pages. No, wygląda to bardzo, bardzo zacnie. No dobrze. Czyli tu możemy utworzyć nowy dokument. Kliknięcie prawym przyciskiem nic nie daje. Możemy klikać lewym. Dokument się otwiera. Ale wiecie co? Zaraz sprawdzę jeszcze jedną rzecz. No, bardzo fajnie to się prezentuje. Wszystko. Dotykam palcem, jak od razu ten kursor znika tutaj z tej przestrzeni. Ale sprawdzę jedną rzecz, która też nie daje mi spokoju. Czy będę mógł wykorzystać moją klawiaturę do pisania tekstów? Ha! Słuchajcie, no żadnych problemów. Polskie znaki, wszystko tutaj działa jak należy. A widzicie, mój mac kropka p l. Mamy to. Obsługa, a w dokumencie prawy przycisk działa. Możemy otworzyć łącze, a lewym wchodzimy w dokument, w odnośnik strony. Jo, działa scrollowanie też w trackballu. No słuchajcie, to co powinno być na pierwszej linii frontu działa bezproblemowo. Dosłownie błyskawiczne wrażenia po wyjęciu tego urządzenia. To jest to, o czym chciałem się sam przekonać, bo nie byłem pewny w stu procentach. Wystarczy podpiąć bezpośrednio do iPada klawiaturę, zewnętrzną klawiaturę, mamy możliwość pisania dokumentów, działa trackball, działa prawy, lewy przycisk myszy. Praktycznie, no co tu mówić, maszyna do pisania już jest gotowa automatycznie po wyjęciu go z pudełka. Jak będzie dalej z funkcjonalnością tego urządzenia, na pewno dowiecie się już niebawem na mój mac kropka p l. Zapraszam Was serdecznie do czytania magazynu i strony. No powiem Wam szczerze, pierwsze wrażenie, Kurczę, ten sprzęt ma coś w sobie, naprawdę. Nowe możliwości iPad O S, już nie O S, a iPad O S naprawdę mogą wielu przekonać do tego, żeby odstawić swojego laptopa, na którym przeglądamy strony internetowe, piszemy dokumenty. A sam jestem bardzo ciekaw, jak to urządzenie sprawdzi się w funkcjach bardziej zaawansowanych, z możliwością podłączenia karty dźwiękowej czy edycji wideo, ale o tym już niebawem więcej. Pierwsze wrażenia: prezentuje się naprawdę, naprawdę świetnie. iPad, nowy iPad dwa tysiące dwadzieścia wyjęty z pudełka. Kłaniam się ciepło. Przemek Marczyński, mój Mac kropka p l.